Witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam, a tak naprawdę omówię kosmetyki, które w 100% już zużyłam, więc jeśli jesteście ciekawego, co zdenkowałam w ostatnim czasie i co na ten temat mogę powiedzieć, na temat tych kosmetyków po 100% ich zużyciu, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Sporo tych kosmetyków już widzieliście na moim kanale, w większości byli to moi ulubieńcy, więc tak naprawdę w tym filmie będziecie mieć te wszystkie kosmetyki tak zgrupowane i no cóż tu więcej będę mówić, opowiem Wam o dwóch pudrach, które mi się tutaj skończyły i które jeden narobił mi tutaj brzydkiego bałaganu. Więc pierwszym z nich, ten, który mi się właśnie tutaj rozkruszył, jest Rimmel Stay Matte, który był tak osadzony na ściankach i tak naprawdę już nie byłam w stanie sobie go do 100% wykończenia użyć. Powiedzcie mi, jaki macie sposób na to, aby w 100% zużyć, bo tutaj tak naprawdę nie zostało jakoś bardzo dużo tego produktu, ale jednak zawsze. Więc możecie dać mi znać, jak zużywacie puder w 100% taki prasowany. Jak widzicie, mi się tutaj to opakowanko połamało, przez co no, to opakowanie jednak Rimmel powinien zmienić na troszeczkę lepsze, chociażby takie jak ma ten Catrice z takim wieczkiem zamykanym chociażby na taką klapeczkę, więc pod tym względem myślę, że tu o Rimmelu Stay Matte nie muszę Wam zbyt dużo mówić, ponieważ jest to bardzo dobry puder w przystępnej cenie i jakości, więc pod tym względem go już odkładam, żeby nie narobił większej ilości bałaganu. Tu powiem Wam, że ja już go zużyłam bardzo, bardzo dawno temu, ale odłożyłam go gdzieś tam w czeluściach mojej toaletki, żeby pokazać go w denku, a no się zakitrasił, no i dopiero teraz sobie o sobie przypomniał. Ten już lepiej się zużył, bo zużycie mam większe niż przy Rimmelu. On miał taki delikatnie różowy odcień, ale czy jest tutaj numer? Tak, 015 Natural Beige. I jest to taki normalny puder, którym możecie bardzo szybko utrwalić sobie podkład, więc pod tym względem również przystępna cena i dostępność, jeśli macie naturę pod nosem, chociaż Catrice jest również w W niektórych Rossmannach i w Hebe chyba też, więc tu Catrice jest szerzej dostępna. Idąc dalej, będę tak po prostu wybiórczo wybierać tutaj rzeczy, które mi się w pierwszej kolejności złapią do ręki. Dwa żele pod prysznic z Avon Senses, oceanowy i amazoński, <laughs> że tak powiem. Obydwa zapachy męskie i pokazuję Wam je, ponieważ ja też ich używam. Podbieram mojemu mężowi, bardzo je lubię, żelowa konsystencja, one są do włosów oraz do ciała, ale ja używam ich do ciała, bardzo fajne do odświeżenia takiego po treningu, takie męskie żele pod prysznic są fantastyczne, więc pod tym względem serdecznie Wam je polecam. One występują również w innych pojemnościach i w bardzo dużej gamie, jeśli chodzi o zapachy, więc pod tym względem naprawdę serdecznie Wam polecam. Zużyłam moją ulubioną piankę oczyszczającą, odświeżającą do twarzy z Avonu z serii Nutra Effect, która była pierwszym kosmetykiem w ulubieńcach pielęgnacyjnych roku 2016. Jest to odkrycie moje, jeśli chodzi o rok 2016. Uwielbiam i będę ją systematycznie, dopóki będzie Avon ją produkować, zamawiać, więc naprawdę serdecznie Wam ją polecam. Bardzo wydajny produkt i super, super się nadaje do takiego oczyszczania twarzy bez makijażu, bo jako takiego makijażu Wam nie zmyję, ponieważ jest za słaba. Ale tutaj mam peeling do twarzy 3 w jednym. On ma takie delikatne drobinki. Musiałam spojrzeć, bo moja kamera często gęsto, jak mam za długi taki plik w jednym ciągu, to lubi mi się zawieszać, więc spojrzałam i musiałam przerwać nagrywanie, żeby był troszeczkę krótszy plik i zaczęłam Wam mówić o tym właśnie kosmetyku również z Nutra Effect z Avonu. I mamy go tutaj 100 ml i ja używałam go do demakijażu tak naprawdę. I przy okazji tego demakijażu miałam również peeling, ponieważ tutaj były takie drobne granuleczki, które delikatnie złuszczały martwy naskórek i nie robił mi krzywdy. Fajnie oczyszczał twarz z makijażu i też nie ściągał te twarzy później, więc pod tym względem myślę, że również jeśli macie skórę taką jak ja, czyli suchą, normalną, nieproblematyczną, to spokojnie się u Was również sprawdzi. Kolejny antyperspirant Lady Speed Stick, który używam tylko i wyłącznie, został przeze mnie zużyty, seria żelowa. Jeśli chodzi o ten, aha, ten jest najbardziej intensywny, jeśli chodzi o zapach, ponieważ te niektóre są takie tylko delikatnie pachnące, a ten Pro 5 in 1 Jest taki dosyć kwiatowy, intensywny, jeśli chodzi o zapach, więc ja je uwielbiam, fantastycznie się u mnie sprawdzają i używam tylko ich. Więc w każdym denku będzie przynajmniej jeden taki antyperspirant, ponieważ zawsze ich używam. Tu z siaty mi wypadł suchy szampon z Isany, który w moim odczuciu jest bardzo dobry, ponieważ sprawdza się super w momencie, kiedy chcecie odświeżyć sobie fryzurę, a nie macie czasu umyć włosów. Jest bardzo tani, fajnie pachnie i tak naprawdę nie sprawia, że skóra głowy swędzi, więc no cóż tu więcej chcieć, naprawdę serdecznie Wam go polecam, u mnie się sprawdził i nawet na ciemnych włosach się sprawdza, mimo że ja go chyba używałam w momencie, kiedy byłam jeszcze blondynką, bo te niektóre kosmetyki już dosyć długo tu czekają na to denko, więc tu pod tym względem naprawdę również super kosmetyk. Tu jeśli chodzi o kremik pod oczy, ja go jeszcze tutaj troszeczkę mam w opakowaniu, ale zauważyłam, że data ważności jego już wyszła, dlatego nie będę już aplikować go pod oczy. Ja używałam go systematycznie pod oczy przed makijażem i od jakiegoś czasu, od momentu kiedy go mam, zaczęłam właśnie w każdym makijażu najpierw nakładać sobie krem pod oczy, na twarz i dopiero potem nakładam makijaż i to robi naprawdę bardzo dużą różnicę. I nawet jeśli macie taki najzwyklejszy, nawilżający, delikatnie lekki krem pod oczy, to to robi naprawdę bardzo dużą różnicę. W momencie, kiedy nakładacie korektor potem, to macie pewność, że Wam nie wysuszy tego obszaru pod oczami, więc pod tym względem naprawdę serdecznie Wam polecam używania kremów pod oczy, a to jest akurat Floslek Anti-Aging, bardzo duży krem, bo aż 30 ml jeśli chodzi pod oczy i używałam go bardzo, bardzo, <laughs> bardzo długo, ale zużyłam ponad połowę, tak, ponad połowę, więc naprawdę super sprawa. Dosyć spora część tej siatki, którą tutaj mam, zajmują chusteczki z Isany i są to oczyszczające maseczki kokos i mango Isana Young. I powiem Wam, że są w tym denku, ponieważ nie zauważyłam, że mi się tutaj otworzyła ta naklejka i niestety mi wyschły. Więc pod tym względem niestety zaliczyłam tak zwany fuck up, ale chusteczki wyglądają w taki sposób, mają wytłoczony taki jakby plaster miodu. W oryginalnym, gdy kupujecie nowe, są bardzo dobrze nasączone, delikatnie pachną tylko kokosem, nie ściągają skóry, fajnie oczyszczają twarz z makijażu, z podkładu, więc dwie takie chusteczki macie twarz oczyszczoną i taką chusteczką możecie na przykład, gdy jesteście gdzieś w plenerze, wytrzeć sobie buzię, a następnie taką pianką oczyszczającą dokończyć demakijaż i naprawdę To super się sprawdza i tak jak mówiłam, zapomniałam zamknąć tutaj i niestety wyschły, ale są w bardzo przystępnej cenie i jakości mocno nawilżone, więc serdecznie Wam je polecam. Zużyłam opakowanie całe kremu do rąk 100 ml, mojego ulubionego kremu do rąk z Avonu z masłem kakaowym. Uwielbiam, fajnie wygładza suche skórki na koło paznokci i też suchą skórę dłoni. Bardzo, bardzo fajny produkt w przystępnej cenie, więc tutaj tylko Wam napominam, bo mówiłam już o tym, że go bardzo lubię chyba w wielu filmach, więc nie będę się tutaj powtarzać. Kolejny Avon to kolejna buteleczka serum na zniszczone i suche końcówki. Ta zielona teraz w chwili obecnej Avon zmienił szatę graficzną tych produktów, więc wyglądają troszeczkę inaczej, ale buteleczka, pompka jest taka sama, produkt również taki sam, więc ja go uwielbiam, 30 ml, ja go zawsze kupuję w momencie, gdy jest po 11 zł, czy nawet poniżej 10 zł. Zawsze robię sobie zapas, uwielbiam go stosować właśnie po umyciu włosów na końcówki, przez co one nawet jeśli są stylizowane, prostowane i tak dalej, to te końcówki się trzymają w dobrych takiej kondycji, więc na pewno to serum super działa i serdecznie Wam go polecam. Używam go już od bardzo, bardzo długiego czasu i zużyłam ich mnóstwo, więc tutaj bezapelacyjny numer jeden, kolejny bezapelacyjny numer jeden, którym był naprawdę moim ulubieńcem i odkryciem, jeśli chodzi o kolorówkę w 2016 roku. I jest to Maybelline Brow Satin. Jest to kredka do brwi, która z jednej strony ma tutaj kredkę taką wysuwaną, a z drugiej strony w skówce tutaj odkręcanej ma cień i taka jest tutaj elastyczna gąbeczka, dzięki której możemy potem sobie brwi wypełnić. Uwielbiam ten produkt, zakupiłam sobie drugi na promocji minus 49% w Rossmannie. Bardzo wydajny, przepięknie wygląda makijaż brwi z udziałem tej kredki. Mój jest w kolorze medium brown, występuje chyba w trzech odcieniach. Mogę Wam naprawdę zarekomendować ją i polecić, bo jest fantastyczna. Cóż tu jeszcze mamy? DX2, szampon dla mężczyzn. Mój mąż zużył i wrzuciłam do tego denka, żeby Wam tutaj powiedzieć, co ja na temat tego szamponu myślę. Ja tak naprawdę nie używam tego szamponu, ale mój mąż, nie wiem, chyba ta reklama na niego tak zadziałała, że musi mieć DX2, jak się skończy, to trzeba kupić drugi. Prawdę mówiąc, nie zauważyłam, żeby on jakoś wpływał na to, jak wyglądają włosy mojego męża. Tutaj chroni przed nadmiernym wypadaniem włosów, odbudowuje cebulki włosów, wzmacnia słabe włosy i jest przebadany dermatologicznie.
Więc ogólnie rzecz biorąc, tutaj wzmocnienia jakiegoś mega nie zauważyłam na czuprynie mojego męża, ale używam regularnie, więc dajcie znać, co Wy o nim myślicie i jak się sprawdza u Waszych facetów, a być może Wy go używaliście, więc dajcie znać. No i jak jestem w temacie włosów, no to zostańmy, bo mam tutaj dwie serie kosmetyków do włosów. Pierwsza z nich jest to czarna seria z olejami z Avonu i mam tutaj oczywiście szampon. Szampon jest tak, szampon i odżywka. Obydwa po 250 ml. Seria bardzo przyjemna, odżywka taka dosyć gęsta w swojej formule i bogata. Szampon również nie jest taki przezroczysty, tylko taki bardziej gęsty, treściwy. Jeśli macie tendencję do tego, że szampony mogą Wam obciążyć włosy, no to ta seria na pewno to u Was zdziała. Moje włosy są suche i ile ja bym nie nakładała na nią kosmetyków, to one i tak nie będą wykazywały obciążenia i przetłuszczenia na drugi dzień, więc to jest dosyć bogata seria, więc pod tym względem Was tutaj uczulam, ale jeśli macie wysokoporowate włosy, to bez problemu się u Was sprawdzi, fajnie odżywia, uelastycznia włosy, więc no cóż, fajna seria i warto jednak używać całych serii, jeśli chodzi o włosy. I kolejną serią, którą zużyłam do ostatniego mililitra, jest ta seria szamponów z Elbiotiki i jest to profesjonalna seria żółta i ta jest akurat intensywnie regenerująca do włosów zniszczonych ze skłonnością do wypadania. Bardzo intensywnie pachnące kosmetyki, szampon, w ogóle jeśli chodzi o opakowania, to one mają bardzo fajne tutaj te tubki miękkie, przez co możemy naprawdę do ostatniego mililitra zużyć te kosmetyki. One stoją sobie jeszcze na korkach, więc wszystko spływa ze ścianek i jest to naprawdę bardzo pod tym względem ekonomicznym fajne. Co do działania tych kosmetyków, to mam takie mieszane uczucie, bo wydaje mi się, że one mi troszeczkę wzmożyły suchość skóry mojej głowy, ale nie na tyle, że przestałabym ich używać, więc zużyłam je w całości. Nie było to jakoś bardzo uciążliwe, ale jednak dla mnie Fajne pod względem opakowania, zapachu. No i w sumie odżywka bardziej niż szampon mi podpasowała. Szampon, z tego co pamiętam, miał taką perłową formułę, więc tu odżywka naprawdę fajnie te włosy też uelastyczniała, ponieważ odżywki nie nakładamy na skórę głowy, tylko na resztę włosów i też sprawiała, że włosy się nie plątały i też bardzo długo potem te moje włosy po tych produktach pachniały, więc ogólnie rzecz biorąc tutaj mam inną serię, której jeszcze nie testowałam, czekają w kolejce, więc zobaczymy, jak tamta się sprawdzi. I na sam koniec ostatni kosmetyk, który zużyłam również do ostatniej drobinki. Użyłam ten kosmetyk do ostatniej drobinki, że tak powiem. Jest to krem pod oczy z Eniu. Cały słoiczek został przeze mnie zużyty, 15 ml, czyli standardowa pojemność. Bardzo długo go używałam. Kremy pod oczy to się zużywa pół roku, jak nie dłużej, ale systematycznie w każdą noc przed pójściem spać kremik pod oczy leci, więc tutaj on jest niby odżywczy, już nie mam tutaj, tak, odżywczy krem do pielęgnacji okolic oczu. No i ja tak naprawdę już od dłuższego czasu tylko i wyłącznie z Avonu używam kremu pod oczy i jestem z nich zadowolona. One krzywdy mi nie robią, fajnie nawilżają, pielęgnują tą okolicę pod oczami, więc tutaj pod tym względem krem pod oczy must have, jeśli chodzi o moją pielęgnację wieczorną. I to by było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o to denko. Dosyć sporo tych kosmetyków się tutaj uzbierało, więc to była taka zbiorcza recenzja po 100% wykończeniu kosmetyków, więc dajcie znać, co Wy na ich temat myślicie. No i zbieram kolejne denko, a to w końcu leci do kosza na śmieci, ponieważ no, zajmuje dosyć sporo miejsca takie gromadzenie pustych opakowań, ale wiem, że lubicie projekty denko, dlatego kumuluję te opakowania po kosmetykach i mam nadzieję, że tutaj i uważam, że dopiero tak naprawdę opinię możemy taką stuprocentową wystawić po 100% zużyciu kosmetyku, więc dlatego denka również lubię oglądać, więc już kończę, bo to nie jest mój dzisiaj pierwszy film, który nagrywam, więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny i że widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!